Kurwa, tych włosów to coraz mniej na tej głowie. Nie wiem, jakoś zauważyłem, że częściej zaczynają mi wypadać, jak zaczynam przeglądać pracę z agencji pracy i ich proponowane zarobki, nie wiem czemu. Witajcie, z tej strony Chłopski Rozum. Dzisiaj przychodzę do Was z bardzo ważnym filmem. Pewnie wielu z Was jest zainteresowana treścią tego filmu. Otóż w dzisiejszym filmie opowiem Wam na temat zarobków operatora wózka widłowego w Niemczech. Jest to dość, myślę, ważny film dla Was, a to z tego względu, że dzięki temu filmowi możecie sobie określić i samemu ocenić, czy te zarobki, które Wam zaraz tutaj podam, są atrakcyjne bądź nieatrakcyjne. Oczywiście zanim zaczniemy, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Proszę o tym nie zapomnieć, żeby nie pominąć dalszych wartościowych moich materiałów, które dla Was nagrywam. Jeszcze zanim przejdę tutaj do meritum, chciałbym Wam tutaj powiedzieć, że ostatnimi czasy zaczynam się mierzyć coraz z większą ilością hejtu wylewanego na mnie. A to z tego względu, że ludzie zaczynają mieć do mnie pretensje na temat, na przykład nagrałem kiedyś film Spedytor w Niemczech bez języka, zarobki. Ile można zarobić w Niemczech wyjeżdżając po raz pierwszy, na przykład płaca minimalna i tak dalej, i tak dalej. Dostaję dosyć sporo ostatnimi czasy pretensji od ludzi, czy to w komentarzach na YouTubie, czy to na Facebooku, że jakim prawem ja w ogóle dzielę takie informacje z moimi widzami, że to jest niezgodne z prawem, że takie coś podlega pod sąd i tak dalej. <laughs> Próbowałem weryfikować takich ludzi, a to z tego względu, że wchodziłem na przykład na ich profil na YouTubie czy na Facebooku i to były fake konta, tak? Także przypuszczam, że komuś jest bardzo nie na rękę, jeżeli nagrywam takie materiały, zdradzając wprost Wam i Wam przekazując na temat zarobków w danej branży. Przypuszczam nawet, że to są agencje pracy polskie, polskie agencje pracy, które po prostu kantują każdego jednego przyszłego emigranta i Polaka na temat rzeczywistości, jaką oni kreują, a nie taka rzeczywistość, jaka faktycznie jest. Tak? Także takie filmy, które Wam nagrywam, one są potrzebne. Dzięki nim łamiemy stereotypy i agencjom kręgosłupy. Nie? No właśnie. Więc tak, nagrywam filmy trochę tak, jakbym był w Waszej skórze. A to dlaczego? W 2017 roku przechodziłem przez to, przez co Wy staracie się teraz przechodzić. Zawsze interesowało mnie, kto, ile, w jaki sposób zarabia, jak to wszystko wygląda od kuchni. Nigdy nie potrafiłem znaleźć odpowiedzi na takie pytanie. Otóż ja wychodzę z taką inicjatywą. Nie będę myślał tak jak każdy, że chodź, przyjedź, zarobisz, zobaczysz. Jakoś zawsze każdy ma zamknięty gębę na kłódkę. Ja nie mam zamiaru. Ja wychodzę na wprost. Nagrywam filmy takie, jakie ja chciałbym sam oglądać. No i właśnie. I teraz przechodzimy już do głównego meritum. Zanim Wam powiem i opiszę na dowodach, jakie mam przy sobie na temat zarobków w Niemczech, to najpierw muszę Wam opowiedzieć o tej firmie, czym się ta firma zajmowała, co robiła jak pracowałem i tak dalej. Więc tak, firma, w której pracowałem, to była firma motoryzacyjna. To nie był główny oddział, to był oddział taki choćby poboczny. No i praca była bardzo przyjemna. Pracowałem na 3 zmiany, 6, 14, 14, 22, 22, 6. Różnie to bywało, czasem na przykład cały miesiąc pracowałem na rano, potem te się zmieniało. Oczywiście przy nockach miałem też jakieś dodatki za pracę w nocy. Praca była naprawdę bardzo super, bardzo przyjemna, bardzo lekka jako operator wózka widłowego. Tak troszkę byłem rzucany po firmie. No, załóżmy, ktoś był chory, wskakiwałem na jego miejsce i zastępowałem go. No załóżmy, że nie wiem, też miesiąc byłem na przykład na tym dziale, potem szedłem tam i tak koniec końców nauczyłem się pracy w każdym dziale w firmie i sądziłem, że ważna i potrzebna jest taka osoba, która załóżmy potrafi uratować tyłek w sytuacji naprawdę podbramkowej. I tak też działałem, ratowałem tak jakby tyłki, nie? Przysłowiowe. Niektórzy ludzie byli w porządku, drudzy mniej, ale naprawdę bardzo dobrze wspominam tą pracę. To była, mogę powiedzieć, nawet jedna z moich najlepszych prac jako operator wózka widłowego. W tej firmie pracowałem półtorej roku, tak? Już nie pracuję w tej firmie, nasze drogi się rozeszły. Wynagrodzenie, które otrzymywałem w tej firmie, było oparte o wynagrodzenie miesięczne, to nie było wynagrodzenie godzinowe. No i wynagrodzenie miesięczne opiewało na kwotę 2300 brutto, no i tyle dostawałem. Wiadomo, jeżeli były popołudniówki czy nocki, to wtedy dochodziły również jakieś dodatki. Mieliśmy też premie takie miesięczne za wyniki i tak dalej. Żebyście nie myśleli, że próbuję wam wcisnąć jakiś chłam czy nieprawdę, to tutaj, nie wiem ile tu może być kartek, ze 30? No i tak, przy każdym pasku z wypłaty dostawaliśmy jedną kartkę, w której było podstawowe wynagrodzenie i drugą kartkę, w której była premia. No i ta premia z tej drugiej kartki była doliczana do pierwszej, więc na każdy miesiąc przysługiwały dwie kartki, tak w skrócie, nie? No dobrze, to ja wam najpierw przeczytam, jaka była moja najmniejsza pensja w tej firmie. I tak, najmniejszą pensję, jaką miałem, to jest 2300 brutto, co oscyluje na 1554. To był pierwszy miesiąc bez premii, bez żadnych dodatków. Generalnie średniawka, nie? Największą pensję, największy miesiąc wyniósł w listopadzie i to miałem prawie 3900 brutto i wynosiło, to było też dodatek na święta i tak dalej, to miałem 2480 euro już na rękę. Więc wypłata naprawdę bardzo fajna, bardzo przyjemna, bardzo się cieszyłem, jak tyle dostałem. Żeby nie być gołosłownym, to Wam tutaj również pokażę. Randomowo, oczywiście przypadkowo wybiorę dany miesiąc. 2500 brutto plus jakiś tam dodatek, więc wychodzi 1795 euro. Tutaj mamy kwiecień 2019, wynagrodzenie 2347 brutto, do tego dochodziła jakaś premia tam i wychodziło 1690 euro netto, tak? Inny miesiąc.
Dobrze, załóżmy styczeń 2020, tak? Mamy tutaj 2380 brutto, co wychodzi 1889 euro net. Marzec 2320 brutto, co daje 1710 net. Pozwoliłem sobie zsumować ostatnie 12 miesięcy i wyciągnąć średnią z wypłat jako operator wózka widłowego i wynosiła ona około 1900 euro netto na rękę przy pierwszej klasie podatkowej. To jest bardzo ważne, że te zarobki, które Wam przedstawiłem, to są przy pierwszej klasie podatkowej, tak? I więc wypłaty były naprawdę bardzo przyjemne. Na tyle można liczyć pracując. Na pewno w branży motoryzacyjnej myślę, że to jest takie totalne minimum. Jeżeli agencja pracy z Polski czy jakakolwiek tam inna proponuje Wam zarobek rzędu 1100 czy 1200 w branży motoryzacyjnej walącej na 3 zmiany, to sami możecie zobaczyć, że wydaje mi się, że przynajmniej te 600 euro agencja przytnie na Was. Także jestem bardzo przeciwny agencjom pracy. Bardzo jestem przeciwny, ponieważ one proponują załóżmy 10 euro brutto na godzinę i znajdują się Polacy, którzy pracują za takie pieniądze, a agencja tylko na koniec miesiąca liczy, nie? Także reasumując, podsumowując cały już gotowy materiał, na przestrzeni 12 miesięcy, w jakich przepracowałem, moja średnia wypłata netto wynosiła w okolicach 1900 euro netto przy pierwszej klasie podatkowej. Pracowałem na 3 zmiany, czasem to różnie bywało. Nigdy nie miałem problemów z tą firmą, bardzo fajnie mi się pracowało. Także tak wyglądają zarobki operatora wózka widłowego u niemieckiego pracodawcy. Teraz możecie sami ocenić, czy te zarobki, które Wam podałem, są atrakcyjne, bądź też nie są atrakcyjne, czy są wysokie, czy są niskie dla Was, czy może chcielibyście więcej. Zapraszam również na mój fanpage na Facebooku Chłopski Rozum. Także pamiętajcie, jeżeli Wam się materiał podobał, zostawcie łapki. Możecie również na dole napisać, jakie odcinki chcielibyście obejrzeć i jakie mógłbym dla Was tutaj stworzyć. To był jak zawsze z Wami bardzo szczery Chłopski Rozum.